Cześć, z tej strony Hubert i dzisiaj zapraszam Cię na krótką wizualizację, która pomoże Ci zwiększyć pewność siebie. Być może masz przed sobą jakąś ważną rozmowę, być może jesteś przed zawodami sportowymi lub po prostu chcesz popracować właśnie nad pewnością siebie. Także zapraszam Cię na tą piękną przygodę i niech moc będzie z Tobą. Kluczowe w tej wizualizacji będzie to, żebyś był w pozycji stojącej. Także wstań, nabierz głęboki wdech i pozwól, żeby potencjał Twojego organizmu został uwolniony. Na początku stwórz dla siebie bezpieczną przestrzeń i zamknij oczy. Skup się chwilę na swoim oddechu. Zauważ, jak oddychasz, jak reaguje Twoje ciało, czy przychodzą Ci jakieś myśli do głowy. Jeśli zauważysz cokolwiek, co Cię niepokoi, to nie przejmuj się tym. Po prostu skup się na tym, co jest tu i teraz. Nic Cię nie ogranicza. Jesteś bezpieczny. Weź głęboki wdech, wypnij klatkę piersiową, stań stabilnie na nogach i zaczynajmy. Wyobraź sobie, jak oddycha pewna siebie osoba, jaki ma wzrok, jaką ma postawę ciała. Postaraj się zauważyć wszystko, co przychodzi Ci do głowy. Zauważ również, jak zachowuje się taka osoba, jakie ma gesty, jaka energia przez nią przemawia. I teraz, jeśli już to wszystko zaobserwujesz, to postaraj się wprowadzić swój organizm właśnie w taki stan. Zacznij oddychać jak pewna siebie osoba. Niech Twoja postawa też będzie tego odzwierciedleniem. Po prostu poczuj to, że jesteś pewnością siebie. A teraz zwróć uwagę na swoje myśli, na swoje przekonania. Zwróć uwagę na to, czy jeżeli dzieje się coś nie po Twojej myśli, coś jest wymagającego, to jak na to reagujesz? Mając pewność siebie, wiesz, że zawsze będzie dobrze. Jeśli czegoś nie umiesz, to i tak się nauczysz. Dasz sobie radę, rozwijasz się, jesteś wartościowym człowiekiem. Uwierz w siebie, uwierz w swoje umiejętności. Przypomnij sobie wszystkie trudne chwile, które przezwyciężyłeś.
Pozorne porażki i trudne sytuacje tylko cię wzmacniają. Z każdego takiego wydarzenia wyciągasz lekcje i uczysz się na błędach. I właśnie teraz zakorzeń w sobie przekonanie, że jesteś wyjątkowy, że możesz wszystko, że jesteś stworzony do magicznych celów. Na koniec chciałbym, żebyś wyobraził sobie Twoje urzeczywistnienie osoby pewnej siebie. Może być to sportowiec, może być to polityk, ktoś z swojego grona. Po prostu niech ta osoba będzie definicją pewności siebie. Wyobraź sobie, że stoi właśnie przy tobie, że cię wspiera. I teraz zwróć uwagę na to, jak zmienia się twoja energia. Będąc przy takiej osobie, automatycznie czujesz się lepiej, czujesz się pewniej. I teraz postaraj się zapamiętać bardzo dobrze ten obraz. Przypominaj go sobie w momentach dla ciebie trudnych, wymagających, kiedy po prostu będziesz tego potrzebować. Wiedz, że ten ktoś stoi obok ciebie i cię wspiera. Jeśli chcesz, to zostań w tym stanie tak długo, jak potrzebujesz. A ja ci za dzisiaj dziękuję i powodzenia.